Cześć, z tej strony Grzegorz.
Cześć, to Piotrek z firmy MP Service.
Witamy na kanale AutoDiscover. Dzisiaj m.in. dzięki sponsorowi, producencie kamerek i rejestratorów jazdy firmy Viofo, możemy Was zaprosić do odcinka, w którym będziemy testować Forda F-150 Raptor, Forda F-150 ROUSH, który lepiej sprawdzi się w terenie. Dla Was, drodzy widzowie, mamy kody rabatowe na zakup takich oto kamerek, a dla Ciebie, Piotrze, mam taką oto kamerę, żebyś mógł m.in. dzisiejsze wyczyny zarejestrować nie tylko z przodu, ale również z tyłu. Model A129, dość mocno ściaśniony, możesz ciągnąć, <laughs> trzymać, ja będę ciągnął.
Pomóc ci? Jasne. Nie, nie lubię.
Także zamontujemy i zobaczymy, które auto lepiej sobie poradzi w terenie.
Świetnie. Dziękuję bardzo. Zawsze to lepiej wiedzieć, w co się uderzyło takim samochodem.
No, <laughs> dokładnie, albo na którym kamieniu się urwało koło na przykład, nie?
No nie, mam nadzieję, że nie. No, ale <laughs> tak, różnie bywa. No dzisiaj będziemy testować te samochody. Zobaczymy, o ile lepszy jest ROUSH od Raptora.
O ile lepszy jest Raptor od ROUSHA. <laughs> Także oba auta dość, znaczy Raptor fabrycznie przygotowany do jazdy w takim terenie, ROUSH nieco przygotowany. Co tutaj między innymi zostało zmienione w trakcie naprawy?
Tak. Znaczy dołożyliśmy wyższe zawieszenie, lepsze sprężyny Foxa, 2,5 cala. Seryjnie są 2 cale.
Czyli lekko podniesiony samochód, oprócz tego możliwość wyboru utwardzania, nie?
Tak jest. Tak, na każdym amortyzatorze jest pokrętło, gdzie się reguluje szybkość odpowiedzi amortyzatora na skok, na różnicę terenu. Tak, teraz jest ustawione na miękki teren. Zobaczymy, może będzie potrzeba, to w czasie jazdy przestawimy na twardszy teren. Tak,
Okej, a oprócz tego również wał napędowy, tak?
tak, wał, bo oryginalny wał jest aluminiowy i 99% wałów jest skrzywiony podczas transportu, bo to przez ładowanie wózka.
Tak, właśnie, jeżeli kupicie F-150 rozbitego przodem albo tyłem, to musicie mieć świadomość, że niestety bardzo dużo właśnie pick-upów przyjeżdża z uszkodzonymi wałami napędowymi, a naprawiając taki wał, co można zrobić?
Tak. Można albo zamontować oryginalny aluminiowy, najtańsza wersja to jest stalowy wał, lub założyć, tak jak tutaj się udało wynegocjować dobrą cenę, założyć wał karbonowy, sportowy.
Wał karbonowy. Pamiętasz dane techniczne, ile ma wytrzymać teoretycznie przeciążeń?
Nie, nie pamiętam.
Tutaj Dawid na backstage'u podpowiada 4000 Nm, tak? 4000 Nm karbonowy wał powinien wytrzymać.
Tak. Teoretycznie nie do uszkodzenia. No.
Teoretycznie do uszkodzenia, w praktyce <laughs> dokładnie jak coś, to zawsze możemy, jeszcze jest na tyle wcześnie, że możemy oddać i powiedzieć, panie, przecież to miało być nie do
Mam nadzieję, że się nie będziemy przekonywać. Tak jest. Proszę, tutaj wał, a tu skrzynia. Tak?
uszkodzenia. Śniegu jest, no tak powiedzmy, mniej niż się spodziewaliśmy, jakieś 15-20 cm, natomiast piękna, prawdziwa, piękna polska zima, minus.
Tak. I całą kopalnię mamy do własnej dyspozycji. Kamerka świetna, słyszałem, czytałem opinię. Bardzo dobra jakość. Ciekaw jestem, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Szmatka. Instrukcja. Kto czyta instrukcję?
Co, może zanim wjedziemy w teren, przetestujemy, które lepiej brzmi.
No, na pewno mój będzie lepiej gadał.
No to odpalaj i porównamy. No kurde, czuję się jak biedny właściciel zwykłego Raptora. No niestety nie ma co ukrywać, że ROUSH ze swoim customowym wydechem wygrywa. Nawet w trybie Touring, tak się nazywa ten najcichszy?
Tak.
Nawet w trybie Touring, a zmiana na tryb off-road albo custom.
Offroad jest najgłośniejszy.
Off-road jest najgłośniejszy. Dobra, w tej konkurencji nie pokonałeś, to może załączysz tryb wydechu off-road, tryb samochodu off-road i jedziemy, co?
Tak jest.
Myślę, że 1-0.
No 1-0. No tutaj ładnie bokiem, nie?
Raptor kontra ROUSH 1-0.
No.
Ale myślę, że to chodzi tylko i wyłącznie o umiejętności jazdy kierowcy. Ładnie, Grzesiu.
Ty
I co? Oba dają radę?
1-0 myślę, to dużo ładnie.
Tak?
Tak.
<laughs> Zobaczymy na filmie.
Na początku obsrałem się, myślałem, że we mnie wjedzie.
<laughs>
Ło kurwa.
Nie, no nie zabilibyśmy kamerzysty na początku filmu.
Tak.
Jeszcze mamy kilka pokładów, nie?
Półek, nie?
Dobra.
Ładnie, ładnie to wyglądało.
To co?
No to co, jedziemy przejechać.
No idziemy do góry, nie?
Ale kozak widoki.
Ale fajnie.
Nie chciałbym spaść.
Koła też byś nie chciał urwać.
Piękna sytuacja.
Może być.
<laughs>
Patrz, jak nisko z tyłu siadł.
No.
Na razie mamy remis.
No ale teraz tłumik...
Tłumik ROUSH wygrał, Raptor przegrał. Bączki zdecydowanie Raptor wygrał niż ROUSH. Lepiej ci wychodziło, nie?
No to jest 1-1, ale teraz jest teren, ty dałeś radę, powiedzmy.
Tak jest. Tak, no zaraz ty spróbujesz, ale myślę, że idziemy łeb w łeb.
No dobra. Nie wyciągali zaraz!
Spokojnie, spokojnie. Bo jest taka opcja jak blokada tylnego dyfru.
O, tam nie uderzył.
To co, kolejna przeszkoda i tutaj chyba jednak 2-1 dla Raptora.
Tak, kolejny punkcik dla Raptora. Sprawdziliśmy taki delikatny wykrzyż. No jednak ROUSH tutaj ma mniejszy niż Raptor. Musiałem załączyć blokadę tylnego dyfru, żeby zjechać z przeszkody, a Raptor bez problemu ładnie pokonał to, zjechał.
Tak, dokładnie.
Także
Praktycznie jeszcze dzisiaj nie załączaliśmy blokady tylnego mostu w Raptorze. No i jednak ciut większy prześwit, bo możemy zmierzyć. Masz metrówkę? Wozisz? Nie wozisz.
nie ma.
To może po powrocie możemy zmierzyć prześwity. Natomiast zwłaszcza ta rura wydechowa z tyłu, nie? Trochę negatywnie zaskoczyła w tym wydaniu, nie?
Tak. Jest tak newralgicznie zamontowana, że zaraz za tylnym kołem i łatwo ją zgubić.
Że gdzieś tam jest...
No. A Raptor jednak z tyłu ma fajnie w zderzaku, symetrycznie rozmieszczone te wydechy są, no, nie są tak narażone, nie?
No nie wystają, nie są przeszkodą, nie?
Tak. Kąt natarcia jest przez to lepszy dużo, nie?
Chociaż i tak jeden i drugi tak naprawdę, no ty odkręciłeś przednią osłonę, nie? Bo ona dzisiaj pewnie by nam sporo jednak pokrzyżowała.
Tak. Myślę, że nie musiałbym jej już odkręcać po dzisiejszym dniu. Gdzieś by leżała.
To co, wsiadamy? Jedziemy dalej, nie?
Tak jest. Ogień. Jest reduktor załączony. Cyk. Blokada tylnego mechanizmu różnicowego. I patrzymy, co się dzieje. I bez najmniejszego problemu.
No, idzie ładnie.
No co teraz mi autentycznie głupio, bo moje nogi muszą wisieć w powietrzu jako właściciela Raptora. No to jest, nie ma takiego feature'a niestety, natomiast bardzo fajnie można sobie przy ognisku posiedzieć, nie?
Wygoda jest.
Więc myślę, że możemy zrobić 2-2 za ten.
Tak. Takie naciągane, jeżeli chodzi o Raptora. Ale 2-2.
Ale 2-2, no i jakby jesteśmy w Polsce, każdy liczy grosz, to może o spalaniu porozmawiamy po tej godzince czy dwóch upalania
W końcu jakieś smutne tematy.
w kamieniołomie. Też dzisiaj zatankowałem po raz pierwszy w sumie, jak to jechałem, po raz pierwszy zatankowałem Raptora do pełna.
No, smutek jest.
Myślałem, że się dystrybutor zepsuł.
Ja myślałem, że jest dziurawy bak. Przy 115 wyłączyłem.
<laughs> I sprawdziłeś, czy nie cieknie.
Trochę strach, tak, patrzyłem, coś kapie. Ja uważam, że tankowanie takiego samochodu to zakrawa o lekki fetyszyzm.
No, ale jeżeli chodzi o taką jazdę, przyjechaliśmy tutaj mając średnie spalanie 14 i 18.
Tak, ja miałem coś 16, coś takiego.
16, ja miałem chyba 12, 13.
No, mniej więcej. No i tutaj odcinka, 3/4 jazdy to na odcince było, nie ma co się oszukiwać.
No
Trzeba było zweryfikować samochody. No to mi teraz spalanie pokazuje 28,7.
mi 24 i 2. Na 100 km, przy czym z 80 było 14, a z 10 jest 24.
Tak.
Więc realne spalanie, no myślę, że grubo powyżej 60 litrów na setkę.
Ile widział, tyle wziął.
No dokładnie, więc myślę, że w tym punkcie możemy powiedzieć, że jest mimo wszystko remis.
Tak, tak. Remisujemy i teraz tak delikatnie jedziemy na stację.
Dokładnie, musimy muskać gaz, <laughs> żeby dojechać, bo się rezerwa pali, nie?
Tak.
Co, napiszcie w komentarzu, czy wybralibyście Raptora, czy też ROUSHA, czy w ogóle uważacie, że posiadanie pick-upa jest fajne, potrzebne, czy podobają wam się takie samochody. Zasubskrybujcie z dzwoneczkiem, jeżeli odcinek się podobał, jeżeli chcecie więcej amerykańskiej motoryzacji i zapraszamy do kolejnych filmów, zapraszamy na naszego Facebooka, Instagrama. Do zobaczenia. Cześć!
Cześć.